Poświęcenie bardziej się kojarzy z małżeństwem niż z dziećmi.
Nie, ale to teraz z dziećmi oczywiście, że tak, że ja swój czas, ja na przykład no, jestem słaba w ogóle w zabawy z dziećmi, nie? Ja w ogóle nie lubię tego robić, nie lubię siedzieć na podłodze z dziećmi, nie umiem układać klocków, nie umiem rysować, mnie to męczy, mnie to drażni, ja nie lubię w ogóle tych dziecięcych zabaw, to jest dla mnie męczące. Ja po prostu no nie potrafię, tak? Nie potrafię, nie lubię i dla mnie dawanie z siebie dzieciom jest na tym, że ja tego nie lubię, ale sobie odpalam, mówię, dobra, 15 minut, odpalam budzik, 15 minut na tej podłodze.
Wytrzymam.
Wytrzymam, dam z siebie wszystko 15 minut i to 15 minut wytrzymuję, ale ja nie jestem, to nie sprawia mi żadnej przyjemności.
Mhm.
Nawet jeżeli ja kocham swoje dzieci i chcę dla nich jak najlepiej, to już bym komuś zapłaciła, niech ktoś się pobawi z moimi dziećmi. Ja po prostu się nie lubię bawić z dziećmi. Nie lubię po prostu tego robić.
Mhm. A nie myślisz, że to jest zdrowe, jakby zobaczyć siebie, co ja lubię, czego ja nie lubię?
Nie, no pewnie tak, tak, ale jakby, no nie wiem, nawet nie lubię chodzić na plac, aha, to no, <laughs> plac zabaw, nie lubię.
Dawaj, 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 dawaj.
Po prostu no nie lubię, nie? Nie lubię.
Mhm.